Hej, cześć, witajcie w następnym odcinku z gry Risen. Jak widzicie, nietypowo zaczynamy, bo u handlarza. Poświęciłem swój czas przed odcinkiem i wrzuciłem wszystko, co zbierałem od początku gry. No, poza niektórymi rzeczami. No, kilka rzeczy zostawiłem. Głównie o duplikaty. Tych się pozbywałem. I oczywiście zwoje sobie zostawiłem. Zwoje sobie zostawiłem i tutaj kurzu niestety nie mogę sprzedać. Ten rękaw, no tak, bo to jest z questa, to też jest z questa, to też nie mogę sprzedać. Rzeczy z questów to nie da rady sprzedać. Prawie przez przypadek to jest swój armor sprzedałem. Ale z tego wszystkiego 20, 25, prawie 700 żeśmy uzbierali przez całą grę. Od razu mój <laughs> ekwipunek się zmniejszył. Miałem jakieś 300-400 skóry niektórych. No i tak. Obel, nie wiem skąd tyle kasy miałeś, ale propsy. A dlaczego jestem tutaj? Mianowicie dlatego, że planowałem chwilę tutaj pofarmić poza odcinkiem, ale po chwili mnie to znudziło i stwierdziłem, że jednak nie. Także czemu mam wrażenie, że gra jest strasznie cicha. Czekajcie. Znowu ten sam problem, co miałem z tym na początku, że mi się sama gra ściszyła. Chwila, chwila.
A. I czytałem o tym młocie Władcy Tytanów. Dodaje nam walkę toporem plus 6. I myślałem, żeby nie iść kuszę dalej, tylko walkę toporem. Pójść dalej. Ale to zobaczymy za chwilę, jak pogadamy tutaj z druidem. Jak to nam wyjdzie. Zobaczymy, zobaczymy. Eldrick. Mam kawałek pancerza Władcy Tytan. Potrafisz go naprawić?
I have part of the Titan Lord's armor. Can you repair it?
Repair armor? For that you need a smith, not a druid.
It's not the metal, it's the magic I need you to help me with.
I see. Come with me, and we shall fix this.
Okej. Idziemy do kręgu znowu. Dobra, dobra, dobra. W ogóle sprzedałem swój miecz. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale sprzedałem swój miecz dwuręczny. No trudno. I tak będę musiał tego
Here. We can repair the armor here. Well then,
młota używać.
give me the pieces.
Oto pancerz.
Here is the armor.
Good. Then let us begin.
Dobra, czaruj. Maguj mi tu. Druiduj. O, to tyle?
It is done. That which was divided is one. Here is the armor.
Okej.
Good luck with the task that lies ahead of you.
Okay. Mogę się zobaczyć? Chciałem się zobaczyć. Tak chyba nie bardzo. Nie ma lustra niestety nigdzie. O. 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 No. To jest porządny armor. Kurczę, chciałem się zobaczyć, jakbym wyglądał z przodu. No trudno. Dobra. W takim razie nasze zadanie. Wszystko. Nie mamy zadania. <laughs> Bo naszym zadaniem jest pójść wulkaniczna twierdza.
Chyba tak i musimy się przejść pieszo. O, tak się mogę zobaczyć. Nie powiem. Spoczko wygląda, spoczko. Dobra, Ursegor, nadchodzimy. Ło. Walka toporem. Chociaż wiecie co? Wiecie co? Póki mam jeszcze te 10 punktów. 10 punktów mam. Ja to non-stop próbuję M wkliknąć, żeby się teleportować. To z innej gry. Obóz bandytów. Upgrade'niemy swoją walkę toporem. Jeszcze jeden poziom w górę. Wrzuciłbym dwa, no ale niestety nie mam na tyle leveli. A pytanie właśnie, jakbym to wyekwipował, to mam walkę toporem 1. Mógłbyś mnie szkolić?
I want to improve.
Mniej będzie kosztować.
Train me how to fight.
You do so you must take
<laughs> Dobra, spoko, spoko, spoko. I teraz tak. Nie wiem, czemu młot dodaje walkę toporem. Nie wiem. Nie pytajcie mnie o to. Moim zdaniem powinien dodawać w sumie walka mieczem też nie za bardzo. Może bardziej walka kosturem. Ale w sumie to ma sens, walka toporem. Dobra, do tej wulkanicznej twierdzy. Jakoś to powiedzmy, że ma sens. Mogę kontrować. Ale walczy się trochę jakby bronią dwuręczną. A pytanie...
A mogę wyekwipować? Nie, nie mogę. Myślałem, że będę mógł. No trudno, trudno. Chyba na 10. poziomie to się odblokowywuje. Że można dwa topory wyekwipować. Ciężkie topory. Niestety nie byłem przygotowany na to. Bo nie wiedziałem, że będę potrzebował walki toporem. Maksować. Siema Ursegor. Czas na finał chyba.
You have returned. Do you have the armor?
Yes, I have found everything.
Good. The world finds a man for each moment. This is your time. You are ready to face the Titan, to seal it within its prison once more.
No mam nadzieję, że jestem gotowy. Co muszę zrobić?
What must I do?
Go to the gate. The Titan will soon try to leave its prison. You must stop it.
Widzę Mendozę. Widzę cię.
I will have no more of you.
<laughs> No tego się spodziewałem, że damage'a mu nie zadam. Bo nie można w postaci fabularnej zadać damage'a. Możesz przestać się śmiać? To jest poważna sytuacja. Właśnie Tytan ma zniszczyć całą wyspę.
Too long since I left. I knew you would return, but it is too late now. The gate is closed, and the Titan will rise.
Nie, jeśli mogę temu zapobiec.
Not if I can prevent it.
You want to fight a Titan. There is one little fact you overlooked. Without this ocular, you won't even be able to see the Titan.
Then I guess I'll have to take it.
You may be wearing Ursegor's armor, but you lack the will to win. You will perish just like all the others.
Daj spokój. Ja? Ile tak dużo damage'a mi zadajesz? O.
O, monokl. I to się liczy... Jako co to się liczy? Nie wiem. Coś na głowę czy amulet? A, na głowę. Czyli nie mogę hełmu nosić. No ciekawe, ciekawe. Zobaczmy, czy jestem gotowy. O. Cutscenka, powiedzmy. Uciekaj! No i co? Boss fight? Oj, oj, oj. I... A. A, dobra. <laughs> Okej. Muszę załapać, bo myślałem, że będę mógł go atakować. Uważaj, gdzie stawiasz kroki. No wiem. Widzę. Aha, próbowałem właśnie. A tu nie mogę. A, próbowałem. O, dobra, dobra. Muszę przytrzymać. Muszę przytrzymać tarczę, żeby odbijać. Ojej. Dobra, mam sporo potków. W ogóle... O. W ogóle jak mam... Nie, tak to nie podziała.
Dobra. Dobra. Okej. A, muszę go zestanować swoim jego atakiem. I potem dopiero. Dobra. O, uciekaj. Uciekaj. No i jest to ciekawy boss fight, nie powiem. Bo muszę się skupiać na podłożu. O. O. O, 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 o. Dobra, tu. Nie wiedziałem, gdzie stanąć przez chwilę. Jak myślicie, ile ciosów zajmie? O! Prawie bym spadł. Uciekaj. Nie, jak już się ogarnie, to ta walka nie jest taka trudna. Aj. Aj, aj, aj. Dobra, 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 dobra. 3 uderzenia na razie. Będziesz strzelał? Będziesz strzelał. Dobra. 4. Może healnę się. Oj, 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 oj. Laser, laser, laser. W ogóle fajny design tego tytana. Dobra. Dostał. Piąte uderzenie chyba. Straciłem rachubę. O, przeskok. Strzały. Dobra. Szósty. Dawaj, dawaj, dawaj. Co teraz? Strzały. Siódmy. O, i koniec. Czyli 7 uderzeń, tak? Na to wygląda.
Nie ma tytana. Został zapieczętowany z powrotem.
Die Macht des Titanen wird die Insel auch weiterhin schützen.
Koniec gry. No, trochę antyklimatyczny <laughs> ta końcówka. Ale powiem tak, no przy grze bawiłem się fajnie. Były plusy i minusy, no glitche, wiadomo. Ale szczerze, jakbym miał chwilę, to bym szczerze sobie ograł jeszcze raz, żeby zrobić na 100% tą grę kiedyś. Ale to już wiadomo, prywatnie. No i co? Może zostawię was z napisami, nie będę gadał. I widzimy się za chwilę może, bo nie wiem, może będzie jakiś teaser czy cokolwiek po napisach. Także zobaczymy.
So, you made your choice then?
I made my choice.
And we're all still alive, for now. You sealed the Titan inside the mountain.
That Titan, anyway. There are still other Titans out there. But with this armor, maybe we stand a chance.
Halo, halo, słyszę, że coś się dzieje w tle.
You're going to fight them all. Alone.
If I have to. They need to be stopped. That's my choice. Whether I do it alone, that's yours.
Ale tylko chyba dialog był. Taka zapowiedź chyba dwójeczki. Ale no co, jesteśmy skończeni z Risenem jedyneczką. Następny odcinek, myślę, zaczniemy już dwójkę. Jako że mam całą trylogię na Steamie, to myślałem, że zaraz po jedynce ruszymy z dwójką. Także czekajcie na odcinek z Risena dwójeczki w takim razie. Także cześć, miłego dnia i bye bye.